Wbij igłę w ogórki. Twoje ogórki będą chrupiące przez 12 miesięcy. Zacznij od umycia 3 kg ogórków. Następnie każdego ogórka przy użyciu igły nakłuj kilka razy. Dzięki temu twoje ogórki będą twarde, jędrne i pełne w środku. Do tego przepisu idealnie sprawdzi się 5-litrowy baniak. Dlatego wcześniej ponakłuwane ogórki włóż do baniaka. Po czym obierz 5 ząbków czosnku. Przygotuj także nasiona gorczycy i kolendry. Dodaj do pojemnika czosnek oraz jedną małą miskę nasion. Do ogórków dodaj też gruboziarnistą sól. Po czym wlej 2 szklanki zwykłego octu. Uzupełnij baniak do pokrycia ogórków zimną wodą. Zamknij szczelnie baniak i delikatnie potrząśnij pojemnikiem, aby dokładnie wymieszać zawartość. Takie ogórki przechowuj w temperaturze pokojowej. Po 7 dniach będą super chrupiące i miękkie. Gwarantuję Ci jednak, że będą takie znacznie dłużej. Idealne kiszone ogórki przez cały rok.